Robię dobry twist.
Ej, ej.
Jakbym pracował se w KFC.
KFC, KF.
Brachol mi powiedział, rób bangery, to twój konik. Skakuję na niego, jadę jak Oliver Townen. Nieważne ile muzy bym nie zrobił, nie mam dosyć. Dopiero się rozpędzam, to dopiero trailer. Zawsze krok do przodu, nawet jeśli tylko tip-top. Nie zniżam się do poziomu, ich tam jest za zimno. Tylko góra, wybieram stronę przeciwną. Wieczne dziecko, tak się utożsamiam z ksywką. To junior. Ja nie chodzę do kościoła, ciągle mnie kuszą demony, lecz jestem spokojny. No bo w sercu mam Boga, kuszą mnie, bo jestem piekielnie dobry. Drzwi sobie otworzę z buta, Alohomora, jestem czarujący. Rzucam na siebie i niech mana się nie kończy. Wciąż się bać pośrodki, wciąż idę na całość. Wena się nie kończy, po prostu czasem jej mało. Nie zmieniam trajektorii, choć to nie prosty slalom. Te strony zapisują się w historii, tworząc kanon. Jeszcze się nie przekręciłem, no a robię dobry twist. Typie, tutaj nic na siłę, ja chcę chleba, robię młyn. To już nie te czasy, junior, no i laski w furce. Teraz nie mam czasu, typie, puszczam bańki córce. No i składam wersy, co muszą być mocne w kurwę, bo inaczej nie przebiją się przez całą chujnię. Nie muszę być czarny, by na lajcie se z tym radzić. I nawet na siłę nie chcę tak jak Hamu Hadji. Gdzie twój idol zapomniany już jak nasza klasa. Sztuką się utrzymać wysoko w dzisiejszych czasach. Chociaż dla mnie sztuką w ogóle będzie się pokazać. Ja przy tym nie stracę twarzy, człowieku, jak masa. Wokół ciągle zmiany, ciągle nowe plany wdrażam. To cię jeszcze wypierdoli w kosmos tak jak NASA. Wciąż się bać pośrodki, wciąż idę na całość. Wena się nie kończy, po prostu czasem jej mało. Nie zmieniam trajektorii, choć to nie prosty slalom. Te strony zapisują się w historii, tworząc kanon. Jeszcze się nie przekręciłem, no a robię dobry twist. Typie, tutaj nic na siłę, ja chcę chleba, robię młyn.